Vlogmas dzień pierwszy.
Hold up, I am on my way. I'm in motion. Let's go to the ocean. Yeah, let's go outside.
Co prawda, ja już jestem w kurtce, wychodzę zaraz do pracy, ale stwierdziłam, że z samego rana, z początku vlogmas otworzymy sobie kalendarz adwentowy i dopiero tak na spokojnie lecę do pracy. Mam, że trochę gorąco. Mam kalendarz i teraz możemy otwierać oficjalnie pierwszy dzień grudnia. I mamy tutaj kalendarz adwentowy z czekoladkami. Czekajcie. Z Milki. Tak on się prezentuje. Dziękuję bardzo. Super. Teraz będziemy mieli dwa kalendarze adwentowe. Jeden z czekoladkami, a drugi z różnościami. Lecę do pracy. Chociaż czekoladka przed pracą to chyba nie jest aż tak zły pomysł. Prawda? Mam sobie taki świąteczny sweterek, który kupiłam rok temu na Vinted. I zobaczcie, od razu tak bardziej jakoś świątecznie. Przyszliśmy z pracy i jedziemy wybrać choinkę. szóstego grudnia przywieziemy ją do domu, a na razie pojedziemy, może akurat uda nam się wybrać tą idealną. Cieszysz się, Daniel, prawda? Widać jego entuzjazm.
A przed Wigilią kupimy drugą.
Dlaczego?
To się posypie.
Słuchajcie, jak dla mnie możemy mieć i pięć.
Whoa, oh, oh. La da da da, oh, oh, oh. La da da da, oh, oh, oh. La da da da, making our Christmas memories. I've been working so much lately, I can barely find the time to sleep. Yeah, I spend my time running around, keeping people pleased. But this is my favorite holiday. It's a chance to start over new. 'Cause I missed you, so I'm letting go.
Był u ciebie elf?
Tak.
I co ci przyniósł?
Chodzi popsy.
Wow! A ty co dostałeś? Pokaż. O, piękne!
Everything but you. These are the good times with you. Baby, this year it's just gonna be you and me.
Wikusia niestety się pochorowała, tak? Źle się czuje. Tak jak w tamtym roku zaczęliśmy vlogmas, tak i teraz. A dzieciaczki mają jeszcze kalendarze. Pokaż? Tak, dobrze, to jest jedynka. Otwieramy. Mama ci pokaże, Filipek.
Proszę, a Wikusia Mikołaja. O nie! I tak właśnie Filip otwiera kalendarz adwentowy. Tu nie, myszko, to dopiero następnego dnia. Zdejmę okulary, bo strasznie mi się odbija tutaj <laughs> światło. Wybraliśmy choinkę, już Wam pokazuję jaką, ale ostrość. Ta za mną, chociaż prześwietlone to jest strasznie, ale ta za mną to właśnie ta, którą wybraliśmy. I szóstego grudnia poproszę tatę, żeby nam ją przywiózł. To pierwszy raz, kiedy będziemy mieć w ogóle żywą choinkę, z czego bardzo się cieszę i nie mogę się tak naprawdę doczekać. Ale już nie o choince, przed chwilą odebrałam paczkę, którą zamawiałam na Vinted. Zamówiłam szal z nadzieją, że będzie w kolorze mojej czapki, bo nigdzie nie mogę dobrać szala pod kolor. No i stwierdziłam, dobra, zaryzykuję i zamówię na Vinted. Uuu, widzę, że tu jakieś gratisiki dostałam, <laughs> słuchajcie. Sprawdźmy, co tu mamy. Patrzcie, jakie to jest w ogóle miłe. Dostałam kartkę. Dziękuję Ci za zaufanie. Jest naprawdę ogromny, teraz tylko go wyprać i będę mogła nosić. Nie no, idealny kolorystycznie. Wydaje mi się, że y, może troszeczkę chłodniejszy odcień, ale lepszego na pewno bym stacjonarnie nie znalazła. Nie dajcie mi znać, kiedy Wy planujecie ubrać choinkę. No chyba, że już macie.
Fire and chill. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh, and I've been longing to hold you close. Forget about everyone else. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh, oh. La da da da, oh, oh, oh. La da da da, oh, oh, oh. La da da da, making
Yy, czekaj, czekaj. Zaczynamy losowanie. Wpisałam tutaj wszystkie osoby, które brały udział w moim konkursie. Znalaz- znaleźliśmy z Danielem program do losowania, bo stwierdziliśmy, że tak będzie najbardziej sprawiedliwie. Ustawiamy na siedem sekund i losujemy. Zobaczymy, kto będzie tym szczęśliwcem. A tutaj już elf przyniósł na jutro dzieciakom prezenty. Zamykamy. Musiałam podejrzeć. Daniel, mam nadzieję, coś tam jutro Wam nagra, jak będę w pracy.
Christmas memories. I've been wrapping presents for you. I've been hanging marbles in the tree, and I've lit my house with Christmas lights, so you should come back home to And when we wake up in the morning, I'm gonna play those carols that you love. We'll be singing all the
Czy właśnie zaczyna się vlogmas dzień drugi? Chyba tak. Czas start.
Dzień dobry wszystkim. Dzisiaj mama jest w pracy, tak? A sprawdzimy, czy elf coś przyniósł. To co, Wiki, otworzysz? Jest tam coś? Co to jest?
Jakieś układanka. Mm, tata.
A rozłożysz?
Mhm. Tata. To, to mamy. Tak.
A to chyba dla Filipka. Bluzeczka.
To widzisz?
Zobacz, Filip.
To dla ciebie. Mm-mm.
Nałożymy?
Mm-mm.
Chcecie w tym chodzić, czy nie?
Ja chcę swoim chodzić.
Dobra.
season till the sun comes up. These are the good times.
A po śniadaniu czas otworzyć kalendarz z Kindera, tak, Filip?
No.
Filipku, ja ci pomogę, poczekaj. Zaraz Wiktorii pomożemy. Tu. Tu nie, tu już, o tu.
No tak.
Otworzysz? Czekaj, o tutaj. O tu, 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 paluszka. Tu.
Um, um. Widzisz? Um, um.
A Filipek już i trójkę otworzył wczoraj.
Proszę. Ja otworzę już.
Co dostałeś? Pokaż.
Ja takie same jak Filip.
A ty, Wiktoria? A Lilka?
Nic.
A Lilka chciała też.
No.
Chwileczkę wróciłam z pracy i Wiktoria po prostu już nie może się doczekać, aż otworzymy mój kalendarz adwentowy. Widzicie, <laughs> trzymam ręce. Ale zobaczcie na to, jakie ma czadowe spodnie od elfa, tak? To co, otwieramy kalendarz?
Tak.
No to już otwieramy. Uuu, jakaś buteleczka tam chyba jest. Co to może być? I w dwójeczce był relaksujący żel do kąpieli Ginger Cookie. Zaraz powącham, jak pachnie. O matko, cudownie. Typowo pierniczkowo, ciasteczkowo, mniam. Pokolorowałeś, pokaż.
To.
To jest Kubuś Puchatek, ale ty chyba odwrotnie trzymasz tą kolorowankę. O tak.
Mm-mm. Tata.
Tak ci się nie podoba? Mua. Tęskniłam.
To.
A to prosiaczek.
To to.
Koło. Hula hop.
Ta.
You. Baby, this year it's just gonna be you and me. Hang by the Fire and chill. Isn't this how it's supposed to be?
Ubrałam się i idę na szybko do sklepu spożywczego i pytam się, co kupić. I co ty powiedziałaś, że co chcesz, żeby kupić?
Choinkę do ozdabiania farbami.
Teraz do ozdabiania farbami, a wcześniej stwierdziła, że ona chce choinkę. Myślałam, że taką, wiecie, żywo. Dobra, Wiktoria, ja idę do spożywczego sklepu, a nie z ozdobami. Chcesz coś? Chcesz jakiegoś musika?
Nie, ja bym chciała bardzo, bardzo tą choinkę do
Ale nie ma choinek w tym sklepie. Dobra, to ja coś wam wybiorę. Największy minus zimy. Wychodzę do pracy, ciemno, wracam z pracy i też jest ciemno. No, to jest zdecydowanie największy z minusów. W dodatku tak powoli idę, bo jest strasznie ślisko. Pada deszcz, wszystko zamarza i nawet skrzypi mi pod nogami.
It's memories, oh, and I've been longing to hold you close. Forget about everyone else. Isn't this how it's supposed to be?
Ktoś się próbuje dostać do mojego kalendarza chyba, co? Co, idziemy? Chodź! Tap, tap. Teraz pod prysznic, przebiorę się w piżamę i wiecie, już będzie mi tak wygodnie. Będę mogła zacząć sobie montować tego vlogmasa. I ja naszykowałam już sobie tutaj trójeczkę z kalendarza. Dajcie znać, wy w tym roku macie jakieś kalendarze i jeśli macie, to jakie? Chętnie sobie poczytam. Nakładam szybko pielęgnację. Teraz serum, pod oczy serum, kremik i będę gotowa. Filip się tutaj chlapie, także możecie go słyszeć. No, także nakładam teraz krem i będę montowała tego vloga. Powiem wam, że jestem mega ciekawa, jak on w ogóle wyszedł i czy wyszedł ten vlogmas. Gotowe, teraz tylko rozczesać włosy i już z górki. Przyszłam się z wami pożegnać. Bardzo wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że dotrwaliście do końca. Ja jeszcze mam w planie ściągnąć pazurki, ale zobaczymy, <laughs> jak to wyjdzie czasowo. I widzimy się za dwa dni. Pa, pa!